Przyszła w końcu pora, żebym wziął się za energole z serii G-Fuel. Czyli energole nie tylko dla osób pracujących, ale głównie skierowane do gamerów. Gamerzy, łączmy się przy teście G-Fuela Snow Cone. Siemano ekipa, witam was serdecznie, G-Fuel. Amerykański mokry sen każdego gamera. Od energoli w proszku lecimy teraz z energolami w puszce. No nie wiem, jak inaczej to dobrać smak, no po prostu mamy tę markę, mamy tego energetyka. Od niejakiegoś czasu można jego kupić tak normalnie na Guilt Free. Oczywiście wszelkie linki i tak dalej w opisie. Jeżeli chcecie go sobie sprawić, to zapraszam. Widziałem nawet, że GG.com, oficjalna strona G-Fuela w Polsce, próbuje sprowadzać te puchy do Polski też. Ale jeszcze nie mają tam odpowiednich pozwoleń i tak dalej. Na razie mają tylko i wyłącznie prochy. Ale my, bo naprawdę ja sporo czasu, żem myślał, od którego smaku zacząć. Więc postanowiłem wziąć taki ogólny, co ja mogę inaczej powiedzieć, no gfuel Snow Cone. Postanowiłem jednak od niego zacząć, bo to nie jest smak w ogóle ani z influencerem, bądź gamerem, bądź streamerem, ale też nie jest z jakąś postacią z gry, z filmu i tak dalej. To jest po prostu smak rożka lodowego inspirowanego Rocket Pop? Jak mam to inaczej, kurde, nazywać? No wiecie, Rocket Pop to jest lizak czy cukierek trzysmakowy. No macie tam smak wiśni, jagody, czy nawet owoców leśnych i biały, co ma symulować białego monstera, czyli taki cytrusowy, coś takiego. No ja nie jestem fanem białego monstera, ale tutaj ten cholernik 473 ml ma w sobie 300 mg kofeiny. O kurde! Jeżeli wtedy przy dziku łapałem się za głowę, to tutaj powinienem spaść z krzesła. O mój Boże!
To jest 473 ml. To jest jeszcze mniejsze od standardowej europejskiej puszki. No wiecie, 17, ale jednak mniejsze. Nie, no nawet nie, 23. No ale mniej. No i co? 300 mg kofeiny, żadnych kalorii, 60 mg sodium. Czy wy mi chcecie powiedzieć, że 60 mg soli? 60 dziesiątych? Nie wiem, jak to kurde tutaj interpretować, bo nie ma tutaj już nic więcej napisane, wszędzie zera, przy białku, przy węglowodanach i cukrach i przy tłuszczach. Niacyny 3,9 mg, witaminy B12 0,6 mikrograma, witaminy C 44 mg, witaminy B6 0,4 mg, potasu 210 mg. Potasjum. Czy potasjum to jest potas? Sprawdzę potem, żebym wiedział też na przyszłe puchy. I co, jak tam z składnikami? No tu masz kafein. Chłopie, 300 mg! No, jest czego ten. Dobra, gazowana woda, kwasek cytrynowy, takie naturalne smaki. Słodzone jest sukralozą i acesulfamem? Tak. Jest ekstrakt z zielonej herbaty, z zielonej kawy. Jest z tego z wiśni, z jagody. O kurde! Tak, jest to też, co mówili na stronie. Jest też ekstrakt z jarmużu. Ale bądźmy szczerzy, tam są tak małe tego ilości, tego jarmużu, tych brokułów. No, to jest G-Fuel. On musi się czymś wyróżniać. No i mamy tutaj właśnie te ekstrakty. To są chyba takie najważniejsze informacje. Smak naprawdę, czy to mam interpretować jako Rocket Pop, czy bardziej właśnie jako taki rożek trzysmakowy? Nie przekonam się, jak nie spróbuję. Pierwszy G-Fuel. Taki na próbę. Mam nadzieję, że będzie to bombowa seria, bo C4 była bombowa. Strasznie dobre były Ghosty. Rockstary XD i tak dalej też były spoko, ale G-Fuel, marka, która w Ameryce zdobywa coraz to szersze kręgi, to jest oficjalny napój e-sportu. Wielu influencerów i tak dalej jest z nimi w współpracy. Czy słusznie?
Czuć już, że jest mocno nasycone dwutlenkiem węgla. Uuu! Czuję tutaj wiśnie, czuję jagodę i jakiś taki aromat białego monstera? Ej, wow! Nie jestem niestety zaznajomiony z tymi energy drinkami o smaku właśnie Rocket Pop, ale jeżeli to miałoby tak właśnie pachnieć, to spoko. A i nie mogę zapomnieć, że ten drink i każdy inny nie ma żadnych barwników, więc po co ja to leję? Wiecie, niby w Ghostach też nie ma żadnych barwników, a jednak jakiś kolor jest. W niektórych był, w niektórych nie było. Czy to jest czyste? Ale to jest mocno gazowane. No taki lekki złoty? Nie, jest czysty. Jest woda. Ale już chciałem, kurde, powiedzieć, że ej, może jest jednak jakiś kolor, jest jakiś złoty może, ale nie, to tutaj się odbijały te cukierki. Moje ukochane musy. Pokazywałem je przy okazji dzika. Ja je ubóstwiam. Nie wiem, po co to odstawiłem. Trzeba to spróbować. Proszę, Ameryko, nie zawiedź mnie. Proszę, ja chcę, kurde, uwierzyć, że G-Fuele są mega. Więc sprawdźmy, czy tak naprawdę jest. Jest czuć słodkość. Wow, jakbym gumę balonową pił. Owocową gumę balonową. Czy to ma takie podjazdy do właśnie tego Rocket Pop? Ale właśnie ja tu mówię, że Rocket Pop, Rocket Pop, ale czy ja tu czuję wiśnie, jagodę, właśnie ten smak białego Monstera? Inaczej chyba nie mogę tego powiedzieć. Okej. Już zaczynam coś tam wyłapywać. Jest czuć na pewno wiśnie. Wiśnia jest tutaj takim pierwszym planem. Jest czuć jakieś jagody, ale nie tak bardzo jak właśnie wiśnie. Czy ja tu czuję białego Monstera? Takie lekkie cytrusowe nuty też się zaczynają przebijać.
Ej, naprawdę, czy Tiger przy tym jakby zrobił właśnie taki a la Rocket Pop smak, to, bo naprawdę muszę to powiedzieć, że jeżeli Tiger bierze się za jakieś cukierkowe smaki, to nie może spierdzielić, więc jakbyście mu im dali właśnie Rocket Pop, oni by to wzięli i spróbowali, potem zlaliby to w jeden właśnie energetyk, daliby pewnie jakieś barwniki czy coś, to nie jest G-Fuel, gdzie to jest czyste, ale czy kurde by to smakowało właśnie w taki sposób? Ja tu czuję właśnie wszelkiego rodzaju wszystkie te trzy smaki po kolei. I czerwony, co ma symbolizować, jestem tego pewien, wiśnie. Ten biały, lekkową taką cytrusowość, niecierpką w ogóle. Takie a la Sprite też czuję. No i właśnie drugim planem dominuje ta jagoda. Te owoce leśne. No dobra, no bo nawet nie owoce leśne. Ja bym tu najbardziej czuł właśnie jagodę. Kurde, pierwsze energetyki taka bomba? Aż będę, kurde, chyba żałował, że nie wziąłem tego arbuzowego, ale czas pokaże, czy aby na pewno? Ten na razie jest świetny. Słodzików w ogóle nie czuję. Naprawdę słodzików w ogóle nie czuję. No wiecie, sukraloza, acesulfam to jest też takie kombo, które jeżeli jest źle zrobione, źle wymieszane z tymi wszystkimi smakami i tak dalej, to potrafi się wybić na pierwszy plan. No, na pierwszy, na drugi, na trzeci. Chociaż taki lekki posmak można coś tam wywnioskować, że jest tutaj trochę słodzików, ale nie ma aż takiej katastrofy. To jest tak lekkie, no nie powiem, czy takie lekkie w smaku, bo jest czuć, kurde, parę smaków. Właśnie wiśnia jest takim pierwszym planem, dalej troszeczkę nadganiana tą jagodą i taki a la Sprite cytrynowy posmak z tyłu. Chyba dobrze dobrałem, kurde, smak na pierwszy ogień. A jest tych smaków jeszcze naprawdę sporo, tak więc naprawdę, jakbym miał to oceniać, wstawiłbym to w cukierkowe. Nasycenie smaku oczywiście. Tiger naprawdę jest nadal numer jeden, jeżeli chodzi o cukierkowe energole. Jeżeli chodzi o smaki, właśnie w moich odczuciach to porankingowałem je jak porankingowałem, ale czy G-Fuel by mógł walczyć o pierwsze miejsce właśnie z Ghostem Sour Patch?
Nie powiedziałbym. Naprawdę. Właśnie zastanawiam się, patrzę, nie wiem, czy nie jest lepszy jednak od Swedish Fish Ghosta. Tiger Bubblegum nasyceniem smaku naprawdę jest spoko. Nie wiem, czy on nawet nie będzie lepszy. Kurde, Tiger zrobił naprawdę fajne smaki różnych cukierków, ale jednak Ghost mnie zachwycił tym smakiem też. Ghost Sour Patch Red Berry jakby był naprawdę o wiele tańszy, kupiłbym jeszcze ze dwie puchy i tak na spokojnie obalił, ale jednak ten G-Fuel nie jest od Ghosta Sour Patch lepszy, od Ghosta Warhead też mi się wydaje, że nie. Jedyne co, to ja bym go postawił ponad Ghosta Swedish Fish, ale pod jednym warunkiem, że jeszcze Ghosta Swedish Fish zdegradowałbym trochę i dał tam właśnie Tigera Bubblegum i Hippie Candy, bo jednak Rockstar Punch Sour Bubble Burst nie był tak dobry, a Tiger Marshmallow, gdybym lubiał pianki, to byłby numer 1. Ale tak, jako że nie jestem fanem pianek, po prostu umieściłem go tam, gdzie go umieściłem. Nie powiem gdzie, bo mnie wszyscy zjedzą fani właśnie pianek. No i co? Ja bym to właśnie dał przed Tigerem Bubblegum, ale za Ghostem Warhead Sour Watermelon. A dlaczego Ghosta Swedish Fish tak zdegradowałem? Jednak ten smak kawy mnie odrzucił po prostu. No jest spoko ten smak. Odzwierciedla Ghost Swedish Fish właśnie takie żelkowate, owocowe żelki, ale w porównaniu z tym, gdzie też jest dodany ekstrakt z czarnej, zielonej kawy i jeszcze zielonej herbaty. I tutaj tego nie czuć. Ja tu czuję po prostu wiśniowo, jagodowo, lekko cytrynowy smak. No i lekko czuję też słodziki, ale nie na taką skalę jak przy przypadku, dajmy nawet na to... No kurde, to już będzie chyba moje takie numer 1 porównanie. Właśnie ten Rockstar Tropical Kick. Nie mam już nic do powiedzenia. Wszystko zostało powiedziane. Za każdym łykiem jeden i ten sam przepięknie wiśniowo, jagodowo, cytrynowy smak.
Ja już kurde nie mam nic do dodania. I to mi takie przypomina takie gumy? Coś koło tego. Kiedyś były orbity z trzema smakami. Tak listek na listku i jeszcze pod tym jeden listek. I tak były trzy smaki. I właśnie to mi strasznie to przypomina. Tak w ostatecznym rozrachunku, naprawdę, jeżeli mielibyście kupywać G-Fuele, ten jest spoko. Mam nadzieję, że inne też będą mega. No bo kurde, jest tyle smaków, jest brzoskwinia, jest kurde Ice Shatter, kurde, żurawina, truskawkę i kurde, wystartowaliśmy z dużego C. To, jak mówiłem, miejsce numer 3. Widzimy się następnym razem. Następnym razem może przy kolejnym G-Fuelu? Zobaczymy, co ja wykombinuję. Może kurde jakiś jeszcze tam, stamtąd energetyk. Dobra, zróbmy to tak jak należy, czyli dwa G-Fuele i dopiero potem coś z tego. A naprawdę jest tych G-Fueli sporo, a do maja chyba się na pewno z tym nie wyrobię, tak więc wow. Jestem mega zadowolony. Cieszę się, że wybrałem właśnie tą markę i cieszę się, że przekonałem się również do tej marki Energoli. Jest naprawdę spoko.